Łączy ich działalność społeczna oraz miasto. Statuetki Srebrnego Skrzydła, czyli nagrody przyznawane osobom szczególnie zasłużonym dla Tarnowskich Gór, odebrały dwie osoby.
I jeden, i drugi pan to zdecydowanie osoby działające dla dobra tego miasta. Jeden w sferze duchowej, drugi w sferze cielesnej. Myślę, że to uzupełnia całego człowieka właśnie i sfera duchowa, i sfera ciała. Dbamy i o jedno, i o drugie, a to wszystko jest w jednym człowieku, wspaniałą całością.
Pierwsza statuetka trafiła do rąk Jerzego Liska, tarnogórskiego rzeźbiarza. Owoce jego wieloletniej twórczości można dziś oglądać w kościołach lub muzeach.
Jeżeli dostałem takie wyróżnienie, taką nagrodę, no to się z tego bardzo cieszę, no i, i będę się tym zachwycał.
Drugie wyróżnienie tego wieczoru odebrał Marek Christ, nauczyciel wychowania fizycznego i trener lekkoatletek z Lasowic. W ciągu ostatnich lat jest to dopiero druga osoba związana ze sportem, do której powędrowało Srebrne Skrzydło.
Kiedy w przedszkolu zastanawiałem się nad tym, co będę robił w życiu i zobaczyłem biegające dzieci, w moim wieku oczywiście, nie przypuszczałem, że to się tak właśnie skończy, że skończę jako trener, jako wychowawca, jako człowiek, który, no co tu dużo ukrywać, trochę jak ten pan drugi laureat rzeźbi nie tylko tężyznę fizyczną, ale również i, i umysł.
Tegoroczna gala miała wyjątkowy charakter, ponieważ otrzymała rangę państwową. Oprócz lokalnych wyróżnień wręczone zostały również prezydenckie odznaczenia. Za długoletnią służbę złotym medalem odznaczony został lekarz pracujący w tarnogórskim szpitalu Kazimierz Poprawa.
Pracuję już na terenie Tarnowskich Gór sześćdziesiąt cztery lata. No, także jeżeli zdrowie pozwoli, no to jeszcze będę dalej pracował.
Od dwa tysiące osiemnastego roku prezydent przyznaje medale stulecia odzyskania niepodległości. Pamiątkowe odznaczenia odebrało tego wieczoru pięciu tarnogórzan: ksiądz Herbert Jeziorski, Tadeusz Torbus, Stanisław Wyciszczak, Stanisław Kowolik oraz Leonard Warda.
Ani wolność, ani niepodległość nie, jest, nie są dane na zawsze, a zatem zobowiązują do stałej pracy nad jej podtrzymywaniem, co zobowiązuje się czynić nadal.
Wyróżnienie jest bardzo, bardzo ważne, można powiedzieć, w życiu, bo każdy by chciał mieć, być odznaczony.
Osoby odbierające medale nie tylko walczyły o wolność naszego kraju, ale pomimo wielu zasług nadal czynnie działają na rzecz państwa.
Służba ojczyźnie i takie wieloletnie, konsekwentne dążenie do tego, żeby to, czemu się poświęcają, służyło tak Rzeczpospolitej, jak i obywatelom Rzeczpospolitej i naszego miasta.
Ludzie tworzą miejsca, ale miejsca tworzą ludzi.
Ci ludzie, którzy dzisiaj pojawią się tu w Rybnej, którzy będą nagradzani, oni z pewnością dziś tworzą to miejsce, ale pamiętajmy, że nie powstali z próżni. To miejsce wytworzyło tych ludzi, ludzi szczególnych, szczególnie podchodzących do swoich obowiązków. Dziś za tę obowiązkowość im wszystkim chcemy dziękować.
Ten podniosły wieczór uświetnił wyjątkowy koncert Ewy Urygi z zespołem.